Czołem! Witajcie w 32. odcinku podcastu Pograwędka. Nazywam się Kamil PodryPan i jestem prowadzącym i gospodarzem tego podcastu. Zanim przejdę do części właściwej podcastu, pozwólcie, że powiem Wam o kilku drobnych rzeczach. Po pierwsze, mogliście zauważyć w zeszły bodajże czwartek albo piątek, że pojawił się pierwszy bonusowy odcinek podcastu o nazwie Podsumogranie. Jest to taka próbna jakby moja forma nowa. Jest to kilkuminutowy, króciutki odcinek, gdzie poruszam jedną istotną kwestię, która ostatnio pojawiła się gdzieś w temacie branży gier. I akurat pierwszy odcinek Podsumogrania dotyczy plotek na temat tego, czy Xbox miałby wydawać swoje gry na PlayStation. Postaram się w przyszłości nie sypać tymi odcinkami bardzo często, zachowam je raczej na takie właśnie bardziej wyjątkowe, głośniejsze sytuacje. I chciałem tylko jeszcze dodać do tego, że postaram się również, aby były to po prostu czyste treści, zero moich spekulacji, zero moich komentarzy, po prostu same fakty. To jest po prostu po to, że jeżeli interesują Was takie newsy, oczywiście jest dużo lepszych miejsc do tego. Na przykład tutaj mogę od siebie polecić pigułkę newsów od bloga Trochę o grach, od Pawła Rałka-Kiełtyka, gdzie też czasami możecie usłyszeć mój głos czytający te pigułki newsów. Natomiast właśnie takie większe wydarzenia, o których można powiedzieć ciut więcej, a są trochę bardziej istotne, postaram się tutaj właśnie w podsumograniu gdzieś zawierać. Przejdźmy w takim razie do komentarzy do poprzednich odcinków. Nie ma tego dużo, więc nie martwcie się. 31 odcinek podcastu to był odcinek o The Last of Us i tutaj na Twitterze pod odcinkiem komentarz zostawił Tomek, który napisał: niestety gdy wychodziło The Last of Us na PS3, to moja konsola postanowiła wyzionąć ducha, tak więc dopiero gdy wyszło zremasterowane The Last of Us, to zagrałem w ten tytuł i byłem nim oczarowany. Muzyka sztos, fabuła mnie wmurowała w podłogę, ogólnie nie dziwię się takim ocenom, bo The Last of Us na to zasługuje. Na zakończeniu poleciała mi łza, bo to był naprawdę świetny moment. Kupiłem The Last of Us Part 2 na premierę, ale po ograniu prologu z niewiadomych przyczyn gra poszła w odstawkę, jednakże planuję ją skończyć w tym roku. Słuchaj Tomek, ja Cię doskonale rozumiem, sam czekam na The Last of Us Part 2, po cichu liczę na to, że wyjdzie ona na pecety, ale jeżeli nie, cóż, już odezwałem się do kilku osób i być może pożyczą mi swoją konsolę i będę mógł zagrać w The Last of Us Part 2, bo także się tego nie mogę doczekać. A co do oczywiście pochwał dla oryginalnej gry, też się pod tym podpisuję, ale no ja <laughs> nagrałem cały odcinek na ten temat, więc nie będę się powtarzał. Dostałem również komentarz do pierwszego odcinka Podsumogrania, gdzie Użytkownik o pseudonimie Penis Ziemny skomentował: bardzo fajna opcja z takimi szybkimi odcinkami w pigułce, propsuję. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, mam nadzieję, że to Wam przypadnie do gustu. Jeżeli macie jakieś komentarze na ten temat, czy więcej myśli, dajcie znać. Ja chętnie każdą krytykę i każdą pochwałę przyjmę. Chciałbym wspomnieć Wam o jeszcze jednej rzeczy, ponieważ owszem, ja ten podcast robię w zasadzie dla frajdy, ja nigdy nie planowałem, żeby to była jakaś, nie wiem, albo rzecz, z której mogę się utrzymywać, ani coś, co przyniesie mi jakąś sławę i rozgłos. Po prostu nagrywam sobie podcast o grach wideo, ponieważ lubię o nich mówić, a nie zawsze mam wrażenie, że ludziom chce się słuchać w prywatnych rozmowach tego, co ja chcę opowiadać. Natomiast stwierdziłem, że jeżeli byście chcieli okazać mi jakieś wsparcie, czy docenić mnie, nie wiem, moje wysiłki tutaj w tworzeniu tego podcastu, to przygotowałem swój profil na buycoffee.to i tutaj, jeżeli chcecie, tutaj bez rejestracji, bez zakładania kont, bez żadnych subskrypcji, można jednorazowo przekazać swoje wsparcie w trzech progach. Jest to, można kupić komuś kawę espresso, cappuccino i cafe latte. W moim przypadku espresso to jest 5 zł, cappuccino 7, cafe latte 9. Nie namawiam, natomiast jeżeli chcielibyście w jakiś sposób okazać, nie wiem, właśnie wsparcie tutaj dla mojej inicjatywy, czy jakiekolwiek inne, czy macie jakikolwiek w ogóle inny powód ku temu, nie krępujcie się. Z tego, co mi się wydaje, tutaj można też wpisać dowolną kwotę, więc to wcale nie musi być te 5 zł. Każdą wpłatę, każdy sposób okazania wsparcia bardzo doceniam. Tak samo zresztą wszystkie udostępnienia, wszystkie komentarze, wszystkie lajki, to również bardzo doceniam. Dlatego zwykle o tym mówię na koniec, ale tutaj już jak już się rozkręciłem, to powiem o tym dalej. Jeżeli znacie kogoś, komu mój podcast mógłby przypaść do gustu, bardzo proszę, dajcie mu znać, dajcie im znać, podeślijcie linka, jeżeli gdzieś macie takie miejsca, gdzie chcecie, albo uważacie, że w sumie warto mnie posłuchać, to możecie też udostępnić na swoich socjalkach link do mojego podcastu. Więc przejdźmy może teraz do tematu dzisiejszego odcinka, a w zasadzie to będą dwa tematy, ponieważ chciałbym Wam opowiedzieć, zagrałem w końcu z Łukaszem, z Lilimem w Remnant 2 The Awakened King, czyli pierwsze DLC do Remnanta 2, który moim zdaniem jest jedną z lepszych gier 2023 roku. Oraz w drugiej połowie odcinka chciałbym opowiedzieć trochę o grze, która niedawno weszła w Early Access i jest nią Roots of Yggdrasil, ale więcej powiem za chwilę. Zapraszam! Jak możecie wiedzieć, Remnant 2 jest kontynuacją gry bodajże z 2019 roku Remnant from the Ashes od Gunfire Games Studio. Jest to taki bardziej strzelany Souls-like, również w mrocznym klimacie, no jednak z racji na większy nacisk tutaj na strzelanie, walka prezentuje się jednak i wyzwanie trochę inaczej, do tego gra oferuje kooperację nawet do 3 graczy. Więcej na ten temat opowiadałem w odcinku podcastu numer 5, czyli Najemnicy i Pozostałości. Tak wtedy miałem taką fazę na jeszcze takie trochę tajemnicze nazywanie odcinków, od czego teraz już w sumie odchodzę. I wtedy, co opowiadałem o Remnant 2, to byłem jeszcze w trakcie rozgrywki i gry wtedy nie ukończyłem. Teraz już grę zdążyłem ukończyć razem właśnie w kooperacji z Łukaszem Lilimem, o którym wspominałem już wcześniej. Siema Lilim. Tak, i właśnie razem też z Łukaszem skończyliśmy, no nie tak dawno, ale z drugiej strony też nie jakoś na świeżo, ten dodatek The Awakened King. Sam dodatek można kupić za 40 i 46 zł, zależy od platformy, co w sumie jak za tę dozę rozrywki jest naprawdę niedużą kwotą i ogólnie od razu powiem, jeżeli spodobał Wam się Remnant, jeżeli spodobał Wam się Remnant 2, to dodatek możecie kupować w ciemno. Warto też się zastanowić, chociaż to jest trochę już takie wróżenie z kuli, można kupić przepustkę na wszystkie przyszłe dodatki, mają być chyba 3 z tego co pamiętam, i za jakieś chyba 115-120 zł. Wtedy już po prostu jak już dodatki wyjdą, od razu dostaniecie do nich dostęp. Dodatki nie wprowadzają do samej rozgrywki jakiejś rewolucji, bo to jest tylko dosłownie dodatek, czyli dodatkowe treści do podstawowej rozgrywki. Po prostu, żebyśmy mieli kolejne okazje poszlajać się po tym świecie, zdobyć potężniejszy loot, nowe ulepszenia, nowe jakieś medaliony, znajdźki, bronie, pancerze i oczywiście przeciwników i nowe wyzwania. Remnant 2 The Awakened King jakby nawiązuje w dużej części do właśnie jednej z lokacji podstawowej części gry. Tutaj wracamy do Losomn, czyli tego takiego bardzo bloodborne'owego świata, takiego mrocznego miasta, które mi bardzo kojarzy się z takim XIX-wiecznym Londynem, chociaż to może też znowu skojarzenia z Bloodborne'em. No bo tutaj też mamy zresztą przeciwnicy, część z przeciwników, na których trafiamy, oni też mówią właśnie z takim brytyjskim akcentem i to są w sumie takie, w sumie nie wiem do końca, czy w tej fabule to są ludzie, czy po prostu coś, co się pod ludzi podszywa, czy coś, co wygląda jak ludzie. Bo wiecie, z Remnantem jest jak z każdym innym Souls-like'iem, a przynajmniej pod względem fabuły, tak samo jak z głównymi Soulsami, że tutaj fabuła owszem jest, jeżeli się odpowiednio wgłębimy, to jest jej bardzo dużo, jest ogromnie rozbudowana i po prostu tutaj treści na długie godziny czytania i szukania. Natomiast pobieżnie nie znajdziemy większości z tych rzeczy. Tutaj, żeby zapoznać się w fabułę, żeby zanurkować w to głębiej i żeby coś więcej się dowiedzieć, to trzeba poświęcić temu aktywnie czas, bo w trakcie samej rozgrywki w tym dodatku poruszamy się, tak jak już wspomniałem, po Losomn. Ta lokacja jest mocno rozbudowana względem tego, co widzimy w podstawowej wersji gry. Mimo tego, że to jest w zasadzie ta sama lokacja, to została ona na tyle rozbudowana i na tyle zmodyfikowana na potrzeby dodatku, że nie mamy wrażenia, jakbyśmy się plątali po tych samych lokacjach, bo tak naprawdę do końca się po nich nie plączemy. Tutaj ponownie, jeśli chodzi o tą fabułę, ja jakoś super tutaj tych podstaw nie znam, bo nie dość, że Łukasz tutaj się ze mnie notorycznie śmieje, że ja w zasadzie tych gier nie znam tak czy siak nawet po przejściu, bo ja część dialogów przeklikuję, ja część opcji przeskakuję, w sensie tych znajdziek po prostu przeklikuję, żeby lecieć dalej, bo okej, tutaj faktycznie ten świat jest fantastyczny, fascynujący i intrygujący, jednak kiedy siedzę przed konsolą i mam ograniczony w tygodniu czas na tą rozrywkę, no to trochę bardziej kusi mnie, żeby jednak pobiegać, postrzelać i się pomęczyć z tymi przeciwnikami niż czytać, bo czytać mogę też poza konsolą, albo doczytać sobie mogę gdzieś nawet po rozgrywce. Natomiast Skutkiem tego jest, że jeśli chodzi o samą fabułę Remnanta 2, czy nawet dodatku The Awakened King, mam trochę braki. Natomiast podstawy tam były takie, że ten przebudzony król z Losą, on był bodajże wygoniony, w każdym razie w podstawowej grze go nie było. I my w trakcie kampanii mogliśmy uzurpatora, czyli tego bossa, który zajął jakby jego miejsce, pokonać i teraz nie pamiętam, czy po prostu sam fakt pokonania go, czy my jeszcze wykonywaliśmy jakiś rytuał. W każdym razie przebudzony król powraca i to powraca w wielkim stylu, dosłownie w wielkim stylu, bo jego zamek po prostu spada na to miasto. Jeżeli poruszamy się po tym Losą, to w którymś momencie po prostu jeśli dojdziemy blisko zamku, to widać, że on leży na zgliszczach innych budynków, które wcześniej się niefortunnie znajdowały w tym miejscu. Więc wizualnie robi to niesamowite wrażenie. Losom, no, jakie jest, mogliście zobaczyć w podstawce. Jest mroczne, jest ciemne, jest pełne ciasnych zaułków, również jest pełno kanałów. No tutaj dużo się pod tym względem nie zmieniło, może z tą różnicą, że mam wrażenie, że jest trochę więcej przestrzeni takiej w pionie, że jest dużo więcej rusztowań, jakichś drewnianych kładek, drabin, przejść, po których możemy się wspinać. No i oczywiście doszło więcej przeciwników, doszły nowe przedmioty. Przeciwnicy są w sumie całkiem kreatywni. Jak zwykle w takich grach są to wredne bestie, które sprawiają, że cały czas musimy się pilnować. Bo jeden z najbardziej podstawowych i chyba najbardziej powszechnych przeciwników w dodatku to są takie stwory, które po pokonaniu jakby wypluwają z siebie takie chmury gazu. I teraz ja nie pamiętam, czy one nas gonią, czy one się unoszą w tym miejscu, gdzie pokonaliśmy przeciwników. W każdym razie no, trzeba na pewno uważać, bo France wybuchają i potrafią nam zabrać całkiem spory kawałek zdrowia, a jeżeli akurat po walce skończyliśmy z niewielkim stanem zdrowia, no to mogą nas nawet one wykończyć, więc bardzo trzeba uważać. Polecam tutaj właśnie ostrożność i uwagę i wykorzystujcie to, że korzystacie z broni palnej, więc zachowujcie jak największy dystans. Mamy też jeszcze innych przeciwników, mamy jakieś wiedźmy, będziemy wiele walczyć z takimi latającymi przeciwnikami, chociaż tutaj nie wiem, czy oni już nie występowali w podstawce. No i mamy też bossów. Mamy chyba trzech opcjonalnych bossów, którzy oczywiście oferują duże wyzwanie, natomiast tutaj jakiegoś w sumie szału nie ma. No i mamy też wątek tego właśnie przebudzonego króla i tutaj jak zwykle w Remnancie mamy opcję, bo tutaj ta gra ma to do siebie, że często jest tak owszem, że trafiamy na jakiegoś bossa i po prostu od razu rusza walka i tłuczemy się i walczymy i przegrywamy 12 razy, zanim nam się uda go pokonać. Albo mamy czasami opcję właśnie porozmawiać, tak jak właśnie w tym dodatku. I po pierwszej rozmowie z Awakened Kingiem on zleca nam zabójstwo, jeśli dobrze pamiętam, to Nimue, więc możemy do niej się udać. Ona jest spętana, więc Czy uprzedziłem, że będą spoilery? Przepraszam. <laughs> Dobra, nieważne. W każdym razie słuchajcie, no, sprawa wygląda tak, że możemy zrobić to, co nam Awakened King zlecił i to jest ta taka prostsza opcja, albo możemy mu się postawić i postanowić z nim walczyć. Walka z nim jest cholernie wymagająca i w zgodzie z duchem Remnanta, zależnie od tego, czy postanowimy walczyć z Awakened Kingiem, czy postanowimy walczyć z Nimue, czy z kimś innym, to możemy otrzymać inne przedmioty i inne nagrody za to, więc gra w ten sposób znowu zachęca do tego, by po ukończeniu dodatku zagrać to ponownie. I teraz taka drobna kwestia, jeżeli chcecie odpalić zawartość dodatku, nie uruchamia się ona bezpośrednio jakby z tego huba naszego, gdzie poruszamy się między światami, tylko trzeba odpalić tą taką jednorazową jakby przygodę. Tak, to jest tryb przygody z tego, co pamiętam. Po prostu jak będziemy wybierać, wejdziemy w menu w tym hubie naszym przy tym kamieniu światów, mamy do wyboru Select Adventure Mode i tam możemy sobie wybrać jeden ze światów i właśnie pojawia się The Awakened King jako one shot. Nie martwcie się, nawet jeżeli przejdziecie dodatek raz, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście przeszli drugi raz, podjęli inne decyzje i zdobyli inne nagrody i inne przedmioty. W każdym razie, no, tak jak wspomniałem na samym początku, jeżeli podobał Wam się Remnant 2, to nie macie tak naprawdę powodu nie kupować tego dodatku, chyba że po prostu Wam już się znudziło i nie chcecie więcej. Natomiast jeśli potrzebujecie więcej tego samego, jak najbardziej polecam. Warto. Nam chyba przejście tego z Łukaszem zajęło około 4, może 5 godzin. Jak gramy w duecie, jest jednak nieco łatwiej, ponieważ boss zazwyczaj ma tendencję do skupiania się na Łukaszu, wtedy ja mogę podstępnie atakować od tyłu. No, myślę, że z 5 godzin to jest taka rozsądny czas na ten dodatek. Chyba że jesteście naprawdę dobrzy i macie większego skilla ode mnie, co też jest dosyć prawdopodobne. Moi drodzy, czym jest Roots of Yggdrasil? Roots of Yggdrasil jest bardzo specyficznym połączeniem trzech różnych rodzajów gier. Jest to w pewnym sensie city builder, czyli gra, w której budujemy miasta, czy w zasadzie wioski, tutaj takie siedziby, coś na kształt, można powiedzieć, takiego SimCity czy City Skylines. Jest tutaj także karcianka, czyli wiecie, budujemy swoją talię, w trakcie jednej tury możemy wykonać określoną liczbę zagrań na podstawie wartości kart i te karty też mają różne cechy, mają różne wartości, mają różne bonusy albo z kolei minusy. No i mamy też roguelike'a, czyli to, że podstawowa rozgrywka w pewnym momencie prawdopodobnie się skończy, albo tym, że dojdziemy do pewnego etapu i trzeba będzie zacząć od nowa, albo tym, że nie dojdziemy do pewnego etapu, bo nie damy rady i trzeba będzie zacząć od nowa. I tutaj każde przejście będzie nieco inne, będzie dawało nam trochę inną ścieżkę rozwoju, natomiast w międzyczasie pojawiają się pewne też ulepszenia, że za każdym razem jakby mamy odrobinkę łatwiej, czy możemy sobie trochę zmienić warunki tego przejścia, ale tak Tutaj teraz przedstawiam Wam podstawy jakby rozgrywki w tej grze, natomiast to nie jest w tym wszystkim, mimo tego, co mogłoby się wydawać najważniejsze, bo moim zdaniem najważniejsze w Roots of Yggdrasil, w tej grze dla mnie najważniejsze i najfajniejsze było to, że ona jest bardzo relaksująca, mimo że to jest roguelike i mamy tutaj presję czasu i się dużo rzeczy takich dzieje, to bardzo mnie ta gra relaksowała i właśnie gra wyszła 24 stycznia. Producentem gry jest Mana Void Entertainment, studio, którego wcześniej nie znałem i nie wiem, czy oni... O, widzę, że całkiem wydali sporo produkcji, no może nie sporo, ale wydali tutaj Rainbow Billy czy Epic Manager. Natomiast Roots of Yggdrasil właśnie dopiero od kilku tygodni jest w Early Access. To znaczy, że gra może zawierać pewne błędy i może się jeszcze zmienić przed wyjściem w pełną wersję. Natomiast jeśli chodzi o te błędy, kurczę, powiem wam, że ja w Roots of Yggdrasil spędziłem kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt godzin i ja błędów nie spotkałem chyba żadnych. Nie zacięło mi się nic, nie miałem żadnych problemów z teksturami, nie wiem, nie wykrzaczało mi gry do pulpitu, nie, no po prostu nie miałem żadnych problemów technicznych. Sporadycznie zdarzało się, że trochę gra mogła mi zwolnić, że trochę mogła gdzieś tam zgubić ze 3-4 klatki po drodze, ale to jest wszystko. Więc spodziewam się, że jeżeli ta gra wejdzie w pełną wersję, znaczy, że ona do tego czasu po prostu dostanie więcej usprawnień, może więcej treści, trochę twórcy popracują nad optymalizacją. Bardzo mi chaotycznie idzie to opowiadanie o Roots of Yggdrasil i mam wrażenie, że wcale nie wyświadczam tej grze przysługi, ale posłuchajcie, musicie zagrać w Roots of Yggdrasil. Nawet jeśli nie lubicie roguelike'ów, nawet jeśli nie lubicie karcianek, nawet jeśli nie lubicie city builderów, bo prawda jest taka, że z tych trzech rzeczy ja tak naprawdę tylko lubię city buildery. Karcianki nigdy mnie jakoś nie kusiły, roguelike'i są dla mnie zazwyczaj zbyt skomplikowane albo zbyt jakieś takie chaotyczne. Tak, no tak naprawdę w sumie tylko w Hadesa chyba się w miarę wkręciłem z roguelike'ów, ewentualnie grałem wcześniej w zeszłym roku chyba jeszcze w Enter the Dungeon, które było spoko, ale też bez szału, więc tutaj jakby fanem gatunku nie jestem, a w Roots of Yggdrasil wsiąknąłem bardzo mocno. I tutaj właśnie też bardzo sobie chwalę klimat tej gry, bo już pomijając nawet mitologię nordycką, którą lubię, to cała gra teoretycznie jest w klimacie postapokaliptycznym. Mówię teoretycznie, ponieważ akcja dzieje się już po Ragnaroku, czyli tym takim, wiecie, końcu świata, takiej apokalipsie, w której giną wszyscy bogowie, a przynajmniej ci wszyscy główni, o których większość z nas słyszała, świat się kończy. I no z tego co pamiętam, według legend mitologii nordyckiej, po Ragnaroku ludzkość miała właśnie tworzyć świat na nowo, bez wojen, bez przemocy i w ogóle taką trochę jakby utopię.
I Roots of Yggdrasil właśnie jest pomiędzy. Jest pomiędzy Ragnarokiem, a pomiędzy tym ostatecznym pokojowym etapem, ponieważ po tym jak świat się skończył, to główna bohaterka, Sunna, i jej plemię wikingów próbują właśnie dotrzeć się za pomocą swojego latającego drakara na szczyt właśnie tytułowego drzewa Yggdrasil, bo drzewo Yggdrasil to było drzewo, które łączyło wszystkie te 9 światów, czyli tam Midgard, czyli nasz, Asgard, ten co znamy z Thora, i całą resztę Helheim i Middelheim i tam, o Jezus, jeszcze było tego inny, więcej i ja już nie będę ich wymieniał, bo się na pewno zbłaźnię. Niemniej właśnie nasi wikingowie z gry próbują dotrzeć na szczyt Yggdrasila, aby móc jakby, no wiecie, rozpocząć od nowa świat w pokoju i bez wojen. Natomiast po drodze czeka ich trochę jednak przeszkód, bo podczas podróży ich latającym w sumie magicznym drakarem, bo tak to wygląda przynajmniej, ze świata zostały takie jakby latające wyspy. I my musimy się pomiędzy nimi przemieszczać, musimy zdobywać surowce, musimy zdobywać zaopatrzenie i przede wszystkim zdobywać takie nasionka Yggdrasila, czy to są w sumie bardziej żołędzie, chyba przynajmniej tak są narysowane w grze. Wszystko po to, żeby móc jakby rozbudować swoje główne siedlisko, bo im bardziej ono jest rozbudowane, tym każdy kolejny loop, każda kolejna rozgrywka będzie zaczynała się trochę inaczej. Chodzi głównie o to, że im więcej gramy, tym lepszy mamy start, tym więcej surowców na początku mamy, tym mamy jakieś bonusy, jakieś przedmioty, etc. Bo właśnie rozgrywka polega na tym, że ruszając w drogę, trafiamy na jakąś wyspę taką będącą pozostałością świata i tutaj zaczyna się City Builder, czyli dostajemy podstawowe kilka kart, między innymi właśnie z budynkiem mieszkalnym, jakimiś tam barakami militarnymi czy chatką drwala. No i musimy się tam rozłożyć. Jak stawiamy budynki mieszkalne, no to zwiększa się populacja naszej tutaj miejscowości. Stawiając baraki obok domków, zapewniamy sobie siłę zbrojną, czyli w sumie zwiadowców. I to jest ważne z kilku powodów, bo na przykład te wyspy zazwyczaj, na które my trafiamy, to my trafiamy tylko na bardzo mały ich skrawek, resztę trzeba odkryć. A żeby odkryć wyspę, potrzebujemy właśnie zwiadowców i zazwyczaj im dalej potrzebujemy się udać, tym więcej zwiadowców potrzebujemy, więc musimy cały czas rozbudować tę naszą wioskę, nasze miasteczko. Problem jest taki, że właśnie, tak jak mówiłem, odkrywamy tylko fragmenty i tam te budowle są dosyć, no muszą być dosyć ciasno ułożone, żeby zmieścić jakby ich najwięcej i żeby wykorzystać pełen potencjał. Problem w tym, że jeżeli na przykład stawiamy domostwa, żeby zwiększyć jak najbardziej populację i postawimy je za ciasno, to potem możemy mieć problem umieścić na przykład obok nich baraki czy jakieś inne budynki, które zwiększają nam różne bonusy, a potrzebują bliskości chat mieszkalnych. Więc tutaj też nie możemy na pałę wszystkiego ciasno, ciasno, ciasno budować. Plus jest taki, że jakby estetyką miejscowości nie musimy się totalnie przejmować. Ja na początku zwracałem na to uwagę, ale to nie ma żadnego przełożenia na grę. Tutaj nie będziemy się martwić tym, czy drogi są przejezdne, czy ścieżki zaopatrzeń między budynkami są odpowiednio zoptymalizowane. Nie, tutaj wystarczy, że budynek jest i surowce już mamy, więc to jest, ten city building aspekt gry jest bardzo uproszczony.
Natomiast ta część karcianki jest bardzo rozbudowana, bo kart możemy mieć naprawdę dużo i są one bardzo zróżnicowane. Mamy właśnie te najbardziej podstawowe, możemy je z czasem ulepszać, możemy z czasem, jeżeli sobie gdzieś nabruździmy w różny sposób, możemy dostać klątwy, które nam zapychają naszą talię i marnują nasze zasoby. Więc opcji tutaj generalnie jest bardzo dużo, natomiast są one wprowadzone na tyle stopniowo, że całkiem łatwo w tym wszystkim się rozeznać. Problem w tym, że żeby przejść z wyspy na wyspę jakby do kolejnego etapu, to musimy właśnie odnaleźć kilka takich jakby sadzonek Yggdrasila, które gdzieś tam się na tych wysepkach ostały i musimy je zebrać. Żeby zebrać te sadzonki, potrzebujemy spełnić jakieś warunki i tutaj właśnie leży główny ciężar trudności tej gry. Natomiast nie jest to nic takiego, co by wymagało od nas bardzo dużego kombinowania. Najczęściej po prostu trzeba troszeczkę przetasować naszą talię kart i spróbować zbudować coś sensownego. I jeżeli zdobędziemy wystarczającą ilość tych sadzonek, możemy przedostać się do kolejnego etapu, możemy też zostać dłużej na wyspie, żeby zebrać więcej surowców. Natomiast problem wtedy jest taki, że zaczyna nas gonić taka złowieszcza mgła, jakby pustka, która nazywa się Ginnungagap. Wiem, że to brzmi nietypowo dla polskiego języka, natomiast jest to faktycznie coś, co w mitologii nordyckiej istniało. I problem jest w tym, że musimy po prostu się spieszyć, musimy starać się dotrzeć na szczyt Yggdrasila jak najszybciej, ponieważ jeżeli zbyt długo gdzieś tutaj zabolujemy, to on zacznie nas ścigać również i po mapie. I między wyspami jak będziemy przeskakiwać, to też daje nam to wtedy mniej możliwości, jak daleko możemy popłynąć naszym statkiem, zanim nas tutaj Ginnungagap dorwie. Tutaj możecie zauważyć pewną taką sprzeczność między tym, co mówiłem na początku, a tym, co mówię teraz, bo na początku mówiłem, że ta gra jest bardzo relaksująca, odprężająca i ja bardzo lubię właśnie ten spokojny klimat, a teraz mówię o tej presji czasu. No i właśnie z jednej strony tak, faktycznie ta presja czasu tutaj jest, bywa ciężko, bywa trudno, bywa skomplikowanie i trzeba się spieszyć, bo były takie momenty, gdzie naprawdę ta mgła była tuż za mną i ja naprawdę musiałem tutaj się spinać, żeby się udało. Czasami się nie udawało. Natomiast większą część rozgrywki, jeżeli tylko w miarę rozsądnie gospodarujemy naszymi surowcami, naszymi kartami, taliami i czasem, który spędzamy na wyspach, to to nie jest aż tak dużym problemem, zwłaszcza że ta gra bardzo pozwala się odprężyć, mi się bardzo pozwalała odprężyć, bo przede wszystkim graficznie ona jest prześliczna. Ona ma taką bardzo stylizowaną, nieco może jakby cel shadingowaną grafikę, czyli taką stylizowaną może na obrazki takie pseudokomiksowe. W międzyczasie, jeżeli dochodzi do jakichś dialogów czy interakcji między postaciami, to widzimy wtedy też rysowane ręcznie sylwetki tych postaci. Wszelkie dialogi są w formie napisów.
I do tego właśnie graficznie tytuł prezentuje się niesamowicie atrakcyjnie. Dźwiękowo i muzycznie jest bardzo relaksujący, bardzo uspokajający i właśnie wprawiający w taki stan nieprzejmowania się jakąś presją, co bywa właśnie kłopotliwe, jeżeli się za bardzo zrelaksujemy. Ale co mi najbardziej przypasowało w tej grze i co moim zdaniem najmocniej wyróżnia Roots of Yggdrasil na tle innych produkcji, jest to, że główna ekipa bohaterów to są faktycznie bohaterowie. Okej, ja wiem, że to się może trochę gryźć z obrazem bezwzględnych wikingów, który znamy często z popkultury. Natomiast tutaj główna rzecz polega na tym, że w trakcie swoich podróży spotkamy różnych ludzi, którzy też jeszcze przetrwali ten Ragnarok i nasi bohaterowie zawsze oferują pomoc. Oni zawsze chcą pomóc, zawsze oferują miejsce na swojej łodzi. Nigdy nie odmawiają, nigdy nie podchodzą wrogo do kogoś, co w sumie przekłada się bardzo pozytywnie. I nawet jest taki knyf w tej grze, że jeżeli dojdziemy już do wrót, które pozwalają na ponowne przejście i możemy już teoretycznie przejść dalej do odtwarzania nowego świata, to nasza główna bohaterka stwierdza, że po drodze zostało tak wielu ludzi, których moglibyśmy jeszcze uratować, że ona się nie zgadza, ona nie przejdzie, bo jak już raz przejdziesz, to nie wrócisz. Ona będzie próbowała tak długo, aż uda się uratować wszystkich. I jest to tak pozytywne i tak, nie wiem, tak rozczulające podejście, że naprawdę bardzo przyjemnie grało mi się w Roots of Yggdrasil. Gorąco Wam polecam. Spróbujcie, zwłaszcza że gra kosztuje 60 zł, to nie jest dużo, a biorąc pod uwagę, że naprawdę jest to świetna produkcja i nawet na Steamie, jeśli chodzi o recenzję graczy, to 96% z recenzji, wprawdzie recenzji jest tylko 83%, więc to nie jest niewiele, ale no wszystkie są praktycznie bardzo pozytywne. Grę gorąco od siebie polecam. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Omówiłem te dwie produkcje, o których miałem powiedzieć, Remnant 2, The Awakened King oraz Roots of Yggdrasil. Jeżeli macie dla mnie jakieś komentarze, jeżeli macie dla mnie jakieś uwagi, dajcie znać na Twitterze, na profilu Pograwędka, na Instagramie, na profilu Pograwędka, na YouTubie. Tutaj chyba profil jest Kamil PodryPan, ale podcast jest jako podcast Pograwędka, więc to też znajdziecie wyszukując po prostu hasło Pograwędka w YouTubie. Znajdziecie mnie na PeerTubie, znajdziecie mnie na Mastodonie jako podryban@wspaniały.eu. Mam problem z Facebookiem, bo ja próbuję od 3 czy 4 tygodni odtworzyć profil Pograwędki na Facebooku i nie mogę. Facebook mi nie pozwala. Za każdym razem, kiedy próbuję założyć profil na stronę podcastu, to dostaję komunikat, że w ostatnim czasie stworzono zbyt wiele stron i nie mogę stworzyć kolejnych. Support mi nie pomaga, support się nie odzywa, więc jestem trochę w kropce. Jeżeli chcecie, właśnie zostawiajcie komentarze. Możecie też w Spotify zostawić komentarz, w aplikacjach, w których słuchacie podcastu. Możecie, jeżeli macie taką opcję, ocenić podcast. Bardzo docenię jak najwyższe oceny, natomiast bądźcie szczerzy ze sobą i z innymi i ocencie podcast faktycznie tak, jak uważacie, że zasługuje. Powtarzam się, wiem, ale zostawiajcie komentarze, udostępniajcie dalej, wszystko bardzo doceniam i przypomnę jeszcze raz, że założyłem profil na buycoffee.to/pograwędka, gdzie jeżeli chcecie, możecie wyrazić wsparcie w sposób finansowy. Nie nalegam, natomiast jeśli będziecie chcieli, będzie mi bardzo przyjemnie, bardzo miło, że doceniacie w taki sposób moją pracę. I przypominam, że w zeszłym tygodniu pojawił się też pierwszy odcinek Podsumogrania. Dajcie znać, co uważacie o takiej formie, czy wam to się podoba, czy wam to się przyjęło i czy chcecie więcej. Obiecuję, że nie będę tego nadużywał, zachowam to na ważniejsze wydarzenia. To na razie!